Takich właśnie strategii muzealnych kiedyś no właśnie było się nastawienie na e, pozyskiwanie środków unijnych w konkursach. Proszę pamiętać, że to najczęściej były konkursy e, no, poza tymi projektami kluczowymi e, ministra. Naszą siłą było stworzenie małego, ale bardzo sprawnego zespołu osób, które pracowały w strukturze muzeum nad projektami unijnymi, jakby wyspecjalizowanych specjalnie w tym kierunku. Kierownikiem od dwa tysiące czwartego roku, tak, panie Macieju, jest pan Maciej Bałasz. Jest także pani Beata Pragert, która w tym zespole pracuje. Jeszcze jest kierownik nadzoru konserwatorskiego, który zdaje się jest na placu, że tak powiem, nieobecny w tej chwili. Panie Macieju, proszę o scharakteryzowanie tego projektu ostatniego, łącznie z wykazaniem tego, że jesteśmy na tyle sprawni, że pani minister nam zaufała, że jesteśmy w stanie spożytkować te resztkówki pieniędzy przed upływającymi terminami, które są nieubłagalne.
Tak, dziękuję bardzo, panie dyrektorze. To już jak pani minister zaczęła mówić o dwudziestu milionach, zacząłem układać kolejny projekt, co by w te dwadzieścia milionów pewnie można w Wilanowie włożyć, a jest już kilka rzeczy gotowych. Ale projekt rewitalizacja i digitalizacja jedynej w Polsce barokowej rezydencji królewskiej w Wilanowie. Już sam tytuł jest prawdziwy, w związku z czym wszystko, co jest w środku, również siłą rzeczy musi być prawdziwe. Szanowni Państwo, w projekcie wilanowskim łączą się różne elementy. Mamy tu i digitalizację, mamy tu remonty, mamy tu konserwację, mamy tu również prace związane z, z wirtualnym muzeum, badania mikrobiologiczne, wszystko. To jest siła naszych projektów, bo przyjęliśmy takie modus operandi już w dwa tysiące piątym roku, że mm, zdajemy sobie sprawę, to co powiedziała pani minister również, że kiedyś środki unijne się skończą, więc musimy maksymalnie dużo tych środków pozyskać, żeby maksymalnie dużo dla dobra polskiej kultury, dla dobra Wilanowa przede wszystkim, efekty tych projektów zadziwiły i świat, i nas samych, i to się często zdarza. Jeśli mogę Cię prosić o kolejny slajd. Ten projekt, który realizujemy, jest projektem wyjątkowo trudnym. Jest to projekt trudny ze względu i na czas realizacji, i ze względu na fakt, że te dziewiętnaście milionów, prawie dwadzieścia milionów wartości całego projektu, szesnaście milionów kosztów kwalifikowalnych. Wartość dofinansowania tu jest napisane sto procent, dlatego że bez pomocy, bez wsparcia Ministerstwa Kultury byłoby to niemożliwe zrealizować ten projekt, ale też jak Państwo widzicie, tak jak powiedziałem, osiemdziesiąt pięć procent do piętnastu. Te przeszło trzy miliony złotych wkładu Ministerstwa Kultury zabezpiecza sto procent wartości realizacji całego zadania. To, co Pałac w Wilanowie bierze na siebie dzięki naszej księgowej również między innymi pani Magdzie, tak, proszę się rumienić, to wszystko dzięki To jest koszt kosztów niekwalifikowanych, ponad trzy i pół miliona złotych. Dla instytucji kultury w naszym kraju, jak wiadomo, nie jest to mały koszt. To są kwestie, że coś zabrać, tak? Z czegoś trzeba zrezygnować, żeby coś można było zrealizować. Ale jak Państwo za chwilę zobaczycie, to, co zamierzamy skończyć już we wrześniu tego roku, więc zapraszam z góry na konferencję zamknięcia. Zresztą takie mam założenie, że ja dzisiaj postaram się Państwa zachęcić. Nie będę opowiadał o szczegółach, będę nakreślał ogólny charakter tego projektu, a o szczegółach obiecuję, opowiem na zakończeniu. Wtedy pokażę co, gdzie, za ile, dokładnie jak to wyglądało w trakcie i po realizacji. dwadzieścia jeden zadań. I to nie jest jeszcze nasze ostatnie słowo niestety, albo stety, dlatego że jak Państwo widzicie, te elementy do trzynastki to był zakres projektu podstawowy. Tak zakładaliśmy, żeby, że będziemy realizować i tak w tej chwili realizujemy. Ale oszczędności poprzetargowe zaczęliśmy liczyć w milionach. W związku z czym grzechem byłoby nie wykorzystać również tego, co można wykorzystać z punktu widzenia racjonalnej, celowej i oszczędnej gospodarki naszymi zasobami finansowymi. W tej sytuacji wystąp-, przygotowaliśmy szybko elementy dodatkowe, wystąpiliśmy do, do Ministerstwa Kultury, uzyskaliśmy zgodę i akceptację na rozszerzenie projektu o dodatkowe, to co jest na niebiesko, kilka pozycji, no i oczywiście rozszerzenie tych elementów projektowych zasadniczych, które są związane z realizacją całości. Poza tym w Pałacu w Wilanowie nic się nie marnuje. W zeszłym roku zaaplikowaliśmy do Regionalnego Programu Operacyjnego. Przeszliśmy dość trudną siatkę oceny. Zostaliśmy wpisani na listę indykatywną, ale niestety zabrakło dla nas pieniędzy. Było bardzo blisko, bo byliśmy chyba drudzy czy trzeci pod linią środków, które, których nam zabrakło. W związku z czym część tego projektu, za które publiczne pieniądze zostały wydane, wrzuciliśmy również w elementy te dodatkowe. Jeśli mogę Cię prosić o kolejny slajd. I teraz słów kilka o tym i niech obraz mówi sam za siebie, co realizujemy. Te elementy, trzy zdjęcia na górze, które Państwo widzicie, to są nasze najcenniejsze zasoby, czyli wnętrza Pałacu w Wilanowie. W tym projekcie podjęliśmy ich kompleksową, całościową, to też niezwykle ważne, dlatego że każde wnętrze, do którego wchodzimy, tak naprawdę myślę, że kolejne wejście, jeśli oczywiście nie będzie jakiegoś totalnego nieszczęścia czy kataklizmu, będą realizowane prawdopodobnie już po naszym życiu na tym spadole. W związku z czym na kolejne trzydzieści, czterdzieści, być może pięćdziesiąt lat konserwujemy te wnętrza.
Gabinet o trzech oknach, sala uczt i pokój cichy. Niezwykle istotne dla nas pomieszczenie, dlatego że pierwszy etap tej realizacji zrealizowaliśmy ze środków Generalnego Konserwatora Zabytków, w tej chwili etap drugi. Ciekawe pomieszczenie, bo jak sama nazwa wskazuje, pokój cichy, powód tajnych narad Jana trzeciego Sobieskiego, być może kampanię wiedniową, również wiedeńską, również w tym pokoju planowano. Badania mikrobiologiczne. Pani doktor Agnieszka Laudy, nasz spec od mikrobów. To wszystko, co dzisiaj z Państwa wychodzi na tej sali, również niszczy zabytki, tak? W związku z czym pani Agnieszka tropi tutaj i niszczy każde, wszystko tego, co nie możemy obejrzeć okiem ubranym. I tutaj Państwo widzicie na tych slajdach są pomieszczenia, które są objęte naszą, naszym projektem mikrobiologicznym. Konserwacja pompowni. Wspaniały, cudowny zabytek, troszeczkę na uboczu, jeśli chodzi o główny ruch turystyczny, ale jednocześnie miejsce spotkań. Zapraszam serdecznie już, już latem, już na wiosnę w zasadzie, bo przecież w tym, przy tym pomieszczeniu znajduje się wypożyczalnia naszych łodzi. Każdy może skorzystać z Jeziora Wilanowskiego, przepłynąć się czy z kochaną, czy z dziećmi, czy z kochaną i z dziećmi, takie zestawienie też może być. I yy, właśnie w, przy tym obiekcie, przy, yy, przy pompowni to się dzieje, a sama pompownia stanie się niedługo również elementem edukacyjnym, dlatego że we wnętrzu takiej pompowni, prawdopodobnie, o ile pan dyrektor zatwierdzi takie pomysły, będzie otwarta dla publiczności całosezonowa taka galeria, y, oczywiście bezpłatna, y, naszych, naszych zasobów. I to, co każdy, kto ma dom, kto jest gospodarzem, wie, od czego się zaczyna. Dach. Jak nie cieknie na głowę, jak nie pada na głowę, to już jest dobrze. W związku z czym, jak Państwo widzicie, cały dach nad, nad skrzydłem południowym, jak również dach nad budynkiem Kortegardu, gdzie znajduje się zaplecze administracyjne muzeum. A przy okazji również zaplecze naszej serwerowni, naszych zasobów internetowych. Niezwykle istotne miejsce. Proszę cię dalej. Idąc dalej, jak Państwo wchodziliście tutaj na teren muzeum, przez główną bramę, po prawej i po lewej stronie w fosie mur oporowy. On no, wygląda jak wygląda, w związku z czym, a jest to jak gdyby też częściowo wizytówka, takie pierwsze spotkanie z Pałacem w Wilanowie, w związku z czym musimy podjąć to wyzwanie. Jest niezwykle dla nas trudne również ze względu na roślinność, którą Państwo widzicie na tym, na tym slajdzie, dlatego że ta roślinność jest niezwykle cenna i będziemy stawać na głowie, żeby broń Boże nic jej się nie stało. Jeśli na sali są konserwatorzy, to już się też łapią na głowę, bo jak połączyć jedno z drugim, tak? Czasami nie da się połączyć wody z ogniem, my postaramy się to połączyć tak, żeby, tak jak powiedziałem na konferencji zamknięcia, można było udowodnić. Wszyscy mówili, że się nie udało, a nam się udało. Oczywiście prace digitalizacyjne. Prace digitalizacyjne to jest również ten podnośnik, który jest w tej chwili na dziedzińcu Pałacu w Wilanowie.
Idąc śladem zabezpieczenia na wszelki wypadek, tak to się w tej chwili robi na świecie, całości przestrzeni, zdigitalizujemy elewację, jak również w etapie drugiego, innego zadania zdigitalizujemy część wnętrz, jak również część zasobów Pałacu w Wilanowie. Chcielibyśmy zabezpieczyć to wszystko w systemie troszeczkę takim, jak oglądaliśmy na filmie Vinci, tak? Więc gdyby się wydarzyło pukać, niemalowane, czy bombardowanie, czy jakiś kataklizm, Pałac w Wilanowie będzie można odtworzyć w skali jeden do jeden z zachowaniem szczegółów. Jest pan Eryk Kunsz, to nasz specjalista od digitalizacji, nie wiem, do centymetra, do milimetra, w każdym razie szczegół, zwyczajny zjadacz chleba szczegółu nie pozna. No i yy, otwieramy się również z każdym rokiem, choć charakterystyka Pałacu w Wilanowie jako obiektu, jak również tej przestrzeni nie jest akurat w tym zakresie łatwa, otwieramy się na osoby niepełnosprawne. W tym projekcie otwieramy się na, oso- na osoby niepełnosprawne z niepełnosprawnością wzroku, dlatego że e, powstaną nowe aplikacje, powstaną nowe instrumenty, które pozwolą takim osobom skorzystać zarówno z przestrzeni e, wewnątrz muzeum, jak również w zasadzie to jest cały zespół pałacowo-ogrodowy po y, zachodniej części Jeziora Wilanowskiego i ta przestrzeń również tym osobom zostanie udostępniona przy pomocy różnych urządzeń, instrumentów społeczeństwa informacyjnego. No i jest, tak, Marta Walewska tutaj nad tym wszystkim, tak, Marto, pozdrawiamy Cię z tego miejsca, to nie jest łatwe zadanie, to wszyscy wiemy właśnie. Jest Ela Grygiel, osoba mistrzyni świata, jeśli chodzi o wirtualne muzeum, jeśli chodzi o spajanie naszych informacji, przekazywanie jej poprzez strony internetowe w sposób po pierwsze łatwy, przyjemny i dostępny, ale po drugie w sposób bardzo naukowy i również edukacyjny. I nasze zadanie Wirtualne Muzeum taki ma cel. Powstaną nowe publikacje i popularno-naukowe, i naukowe, powstaną nowe filmy informacyjne. Już dziś wiemy, że w wielu szkołach w Warszawie i nie tylko w Warszawie część lekcji poświęconej historii, również historii czy baroku, czy Pałacu w Wilanowie, czy Wiktorii Wiedeńskiej jest realizowana właśnie przy pomocy tego instrumentu, przy pomocy naszego serwera. I poproszę następny slajd. I teraz to, co uda nam się zrealizować dodatkowo. Część tych elementów. Studnia. Studnia wilanowska, która jeszcze w czasach powojennych była tutaj wykorzystywana jako źródło dostarczania wody. Dach nad Belwederem, związany ściśle z samą realizacją projektu, dlatego że w tej przestrzeni, którą Państwo tu widzicie, jest właśnie sala uczt. W tych kubaturach, która jest przedmiotem podstawowego projektu. Dzięki wykorzystywaniu dodatkowych środków zabezpieczymy dach, yy, który znajduje się bezpośrednio nad tymi kubaturami. Wartość dodana. Yy, Uda nam się również odrestaurować i udostępnić publiczności ponad pięćdziesiąt dwa różnego rodzaju precjoza. To są precjoza z gatunku i drewnianych, i ceramicznych, i tkanin, i papieru. Tu pani Ala Modzelewska, pani kurator, nie widzę. A, ja, ja, <laughs> pani Wieta, witam pani Wieta, też nad tym panuje. I te elementy, które wyjdą z naszych magazynów, zostaną wprowadzone na naszą ekspozycję. I to jest, myślę, nieprawdopodobnie niezwykle ważne dla tego projektu i dla publiczności, bo gdyby nie te pieniądze unijne, nie wiadomo kiedy znalazłyby się środki na odrestaurowanie tego i oddanie piękna tych naszych walorów magazynowych publiczności. Przy okazji również te elementy zabezpieczamy konserwatorsko, ale zabezpieczamy również z punktu widzenia różnego rodzaju nieszczęść, wypadków losowych. Tu w budynku Figarni powstanie nowy hydrant zabezpieczający całą przestrzeń północną Pałacu w Wilanowie. W budynku Oranżerii powstanie przy pracowni trzy D, która nomen omen będzie digitalizowała te nasze elementy małej architektury. Wprowadzimy wentylację i klimatyzację, aby ustabilizować tą, te warunki klimatyczne w tych przestrzeniach, gdzie będziemy wprowadzali te zabytki do digitalizacji, żeby broń Boże nic im nie zaszkodziło, ani czy wilgoć, czy, czy właśnie suchość powietrza nie wprowadziła niebezpiecznego elementu i potem nie odbiła się negatywnie na samym zabytku. No i oczywiście to, co z punktu widzenia projektu najważniejsze, czyli wskaźniki. Witamy tutaj również przedstawiciela Ministerstwa Kultury. Witamy Panie Mariuszu, bo osoba, która patrzy pod ważnym, pan nas będzie tutaj właśnie oceniał, sprawdzał, czy aby na pewno to wszystko się zgadza. To są y, oczywiście być może dla Państwa mało interesujące ale, elementy, ale dla nas jako dla projektu kluczowe, dlatego że te wskaźniki, które są tutaj podane, to są wskaźniki, dzięki którym, dzięki pokazaniu, którym one były oceniane i te wskaźniki zadecydowały o tym, że ten projekt w ogóle może być realizowany. <clears throat> No i oczywiście z tych wskaźników będzie nas rozliczało ministerstwo, jak również Państwo jako publiczność, jako dziennikarze, bo jeśli któryś z tych wskaźników nie zostanie osiągnięty, muzeum będzie musiało oddawać środki, czego broń Boże nie chcemy. I ja w tym miejscu chciałbym skończyć, żeby Państwa nie zanudzać. Natomiast tak jak powiedziałem, we wrześniu opowiem szczegółowo i między innymi pokażę również to, jak to wyglądało, co może być szokiem dla osób o słabych nerwach, więc odradzam tym przybycie na to miejsce, jak również pokazać, jak w tej chwili to wygląda. Jak Państwo zobaczycie, ten projekt rzeczywiście jest o tyle ważny, że z jednej strony zamyka pewne przestrzenie, które czy ze względów logistycznych, technicznych, czy prawnych nie mogły być przedmiotem innych projektów. Ten projekt dopełnia te przestrzenie, a jednocześnie otwiera Nowe zagadnienia, które będziemy mogli realizować i to jest ta nowa perspektywa, o której mówiła pani minister. Myślę, że będziemy na pewno kwalifikować.